Dla Zespołu Niepublicznych Placówek Oświatowych przy ulicy Biskupa Kubiny dwa tysiące dwudziesty rok będzie wyjątkowy. Placówka będzie obchodzić setną rocznicę śmierci świętego Zygmunta Gorazdowskiego. W ramach jubileuszu już na początku roku ruszy punkt konsultacyjny, który będzie się zajmować niesieniem pomocy.
Zespół Niepublicznych Placówek Oświatowych przy ulicy Biskupa Kubiny od lat zbiera pochwały i peany za swoją działalność edukacyjną na rzecz dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością intelektualną. Organem prowadzącym placówkę jest Zgromadzenie Sióstr Świętego Józefa. Dla tej szkoły dwa tysiące dwudziesty rok będzie wyjątkowy.
Będziemy wspominać postać założyciela Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa, świętego Zygmunta Gorazdowskiego. Właśnie mija sto lat od jego śmierci i jest to dla nas dobry moment, by przypomnieć jego życie, które było skupione na osobach biednych, potrzebujących pomocy.
Jest dla nas ojcem duchowym, ponieważ dzięki jego otwartości na łaskę Bożą powstało nasze zgromadzenie. Zgromadzenie nie było celem samym w sobie. Święty ksiądz Zygmunt bardzo pomagał ludziom bezdomnym, ludziom ubogim. Bardzo była mu bliska po prostu biedota tych ludzi i ich ubóstwo, którym żyli na co dzień.
Zygmunt Gorazdowski był nieprzeciętną osobowością. Papież Jan Paweł drugi nazywał go perłą lwowskiego duchowieństwa. Zygmunt jako młody człowiek angażował się w powstania, walcząc o niepodległość Polski. A mimo swojej choroby angażował się też w pomoc ludziom cierpiącym.
Choroba, która mu towarzyszyła przez całe życie, powodowała, że był bardzo wyczulony na ludzi cierpiących. I kiedy dorósł, kiedy stał się człowiekiem dojrzałym, pragnął pomagać ludziom jako prawnik, bo myślał, że w ten sposób przyjdzie im z pomocą. Natomiast w czasie studiów odkrył, że nie tędy jest jego droga, nie takie ścieżki dla niego planuje Pan Bóg. Podjął decyzję wstąpienia do seminarium i kiedy wszystko układało się bardzo dobrze, pojawiła się bardzo jego choroba, tak? Chorował na płuca i w tym momencie pojawiła się w jego sercu ogromna prośba do Boga, że jeżeli Pan Bóg da mu tylko zdrowie, żeby przyjąć święcenia kapłańskie, on całe życie odda bliźnim.
I Bóg dał mu zdrowie, a Zygmunt dotrzymał słowa.
Przyjął święcenia, choroba do końca życia mu towarzyszyła, natomiast nie była przeszkodą w tym, żeby wypełniać posłannictwo, do jakiego czuł się wezwany przez Pana Boga. Wiedział, że to życie jest mu darowane, wiedział, że to powołanie, którym Pan Bóg go obdarował, jest darem dla innych i tak spełnił swoje życie. Był całkowicie darem dla innych. Święty Zygmunt pomagał ludziom głodnym, chorym, samotnym, bezdomnym, samotnym matkom. Pomagał ubogim studentom. Wśród biednych był nazywanym ojcem ubogich. Wszyscy wiedzieli, że jak było takie określenie ksiądz dziadów, to chodziło o księdza Zygmunta.
W ramach roku jubileuszowego
Planujemy liczne uroczystości z tym związane, między innymi będą to rekolekcje, które będą poświęcone osobie świętego Zygmunta, jak również przedstawienie teatralne, które będzie opisywało życie i działalność świętego Zygmunta,
powstanie też specjalny punkt dla potrzebujących.
który również będzie zajmował się niesieniem pomocy wszystkim, czy to osobom niepełnosprawnym, czy ich rodzinom.
czy też osobom, które potrzebują duchowego wsparcia, jak również może i materialnego. Chcemy być punktem, który będzie też działał jako przekaźnik. Będzie można coś dobrego wnieść, by komuś innemu coś dobrego wynieść z tego punktu.
Cokolwiek miał, wszystko rozdawał ubogim. Chodził w starej sutannie, w, w starych rzeczach. To, co dostał nowego, zawsze wiedział, komu może ofiarować. I ludzie znali się na jego sercu i często korzystali właśnie z tej hojności, z tej dobroci.